Pani Marszałek, Wysoka Izbo! Polskie rolnictwo ma wielki problem. Polska hodowla ma wielki problem. Najniższe pogłowie od bardzo wielu lat. Sytuacja dramatyczna, bo z punktu widzenia wojny Chińczycy już kilka lat temu zdecydowali się zakupić broń. Ale jaką broń? Zdecydowali się zakupić żywność. Kupowali masowo od Europejczyków, również od Polaków. Kupowali po zawyżonych cenach. Dlaczego tak robili? Dlatego, że żywność jest pierwszą bronią. Jeżeli nie będziemy mieć żywności, to nic nam z czołgów, armat, śmigłowców i innej specjalistycznej broni, bo nie będziemy mieć tej podstawowej broni, jaką jest żywność. Dlatego też bardzo mocno i intensywnie próbuje się ingerować w produkcję rolną w Polsce i w Europie, bo destabilizacja żywnościowa to destabilizacja suwerenności państwa polskiego. Trzoda chlewna w Polsce upada. Domagamy się jako Prawo i Sprawiedliwość zwołania specjalnej komisji z artykułu sto pięćdziesiątego drugiego, aby omówić problem i aby przyszły rozwiązania, bo jeden z konkretów tego rządu mówił właśnie o ratunku dla trzody chlewnej. Czekamy na rozwiązania, będziemy o tym dyskutować w parlamencie. Rolnicy, zapraszamy na tę komisję.